W dzisiejszym odcinku.
Mogę ci zarapować mój nowy kawałek?
A są przekleństwa?
Mało. Chyba tam jedno. Dobra. Trzymaj się, Alanik.
Jona.
Siema, siema.
Let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this.
Hejka, jak tam?
Hejka, hejka.
How are you?
O!
Co jest?
No to kurwa Polska.
No Polska.
A ty jesteś Sigmą.
Polak.
Sigma jest. Ej,
O matko, ale co ty tak strasznie?
zrób mi na Sigmę.
Ile wy macie lat?
osiemnaście.
Mm, widać. Ej yo, Bolo, shoutout dla ciebie, Bolo.
Ej, dziewczyny, znacie Justina?
Biebera, no.
No Bieber.
Timberlake'a, kurwa, tego całego?
Baby, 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 oh,
Baby, baby.
baby, baby, oh,
Nie, to jest to.
baby, oh, like
Dobra, ja, ja, ja idę. Idziemy dalej. O, no jest y, dzisiaj, dzisiaj jest mocno. Ej, yo!
No i kurwa, siema.
Siema, siema.
A co, będziesz się łączyć z koleżkami?
A tako wystraszył się, zaraz się rozłączy, skurwiel.
Wy- w- Rozłączę się. Na razie.
No zjebał się, no.
Nie wystraszyłem się, po prostu się rozłączam.
Tak, tak, wrzucam ogólnie snippet, a później e, normalnie music artwork, nie? Wiesz, o co chodzi, całą nutę.
Aha, okej.
Yeah. E, może zrobimy ten e, battle? Ma być battle?
Dobra, możemy zrobić. W sumie y, już dawno nie uczestniczyłam w trójce, w, w czwórce kiedyś, a tak przeważnie to tylko e, sama, wiesz, takie pogaduchy albo z kimś tam na bitwę ewentualnie się łączę.
Nie, wiesz, to jest mój, mój człowiek, on jest e, Mi- Milanówek, ja kiedyś byłem w Bemowo, Bemowo, nie?
A w ogóle witaj, bo się nie przywitałam.
Cześć, cześć, jestem... E, e, cześć, jestem Lucjusz.
Lat szesnaście miałem, lat szesnaście miałem, pierwsze, pierwsze z nim kawałki nagrywałem, z tym chłopakiem tutaj, to jest naprawdę.
Miło mi, jestem Ewa. A, to już się trochę znacie.
Znamy, znamy, znamy od dzieciaka, od małolata takiego, kurwa.
Tak, Planuję ogólnie wrócić na, na, na B W i planujemy to w ogóle rozpierdolić to, nie?
Rozpierdolimy, robimy płytę, kurwa, wiesz, no, no, nowy wave wprowadzamy, wiesz, o co chodzi? Kumasz? Kumasz przelot, sklejasz bryłę, maleńka, yeah?
Powiem wam tak, powiem wam tak, ja rozumiem, że wasz jest taki język, ale y, jeśli mam być taka szczera, to ja y, za bardzo mm, nie, nie czuję się, jak wiesz, ktoś dużo przeklina.
Yeah, yeah, no my tak to w sumie, kurwa, wyjebane mamy te przekleństwa, nie, Szari?
Ja wiem, że macie taki, wiesz, taki między sobą tutaj, no, przekaz.
Sklejasz bryłę bardziej. Co?
Ja wiem, że macie między sobą, wiesz, taką gadkę i ten, wiesz, nie wnikam w to, tylko mówię po prostu, e, bo ja często też na live'ach to powtarzam, że e, gdzieś tam, no u mnie, no nie ma tych przekleństw.
Yeah, yeah, Shari, Shari, wiesz, z naszych stron zero, kurwa, wulgaryzmów, nie?
Ale no też tam jak ktoś taki ma styl bycia, nie?
Masz to zapewnione, masz to, kurwa, bansuj bardziej, sklejaj bryłę, kurwa, wiesz co chodzi, jest, jest luzik totalny, wyjebane przekleństwa.
Chill, Chill, nie, chill, chill, Chill. Nie, spokojnie, spokojnie, nie chcesz przekleństw, chill, chill. Masz to, masz to, spoko, spoko.
No, tu widzę kolega wyżej, to tak e, spokojnie, a tutaj no, e, no mówię, ja tak ciężko mi się rozmawia z kimś, kto tak często przeklina. No mówię wprost, bo kiedyś miałam z tym problem, a teraz mówię wprost, jak uważam.
A ty jesteś nauczycielką polskiego?
Dlaczego?
No nie wiem.
Nie, nie jestem.
To tak mi się wyda wy, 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 wydaje po prostu, że jak y, nie, nie lubisz wulgaryzmów, to może jesteś jakąś nauczycieleczką.
A po czym to? Po czym to Nie, nie, nic z tych rzeczy.
Powiem ci, powiem ci, baby, że jak ogólnie byłem high school, high school, nie?
Jak byłem na high school, to w ogóle miałem swoją grupę e, Kids, nie? Kids, e, Kids Group. E, normalnie mieliśmy zajęcia i proszę ja ciebie, e, normalnie uczyłem, uczyłem e, przez chwilę, nie?
Ja u ciebie jest dzień?
U mnie? Nie.
Tak wygląda, jakby było jasno.
Bo mam <clears throat> włączone światło w studio, dlatego.
A to napierdala w chuj.
I taka lampa jeszcze też przede mną troszeczkę jest, więc to tak może się wydawać.
Jebie po oczach chyba, co?
Nie, wiesz co, właśnie mam ustawione minimalnie i w ogóle mi to nie razi. Jakby było na maksa, to jest gorzej, to wtedy wcale bym nie na to jebanie.
To wtedy przejebane.
No kurczę, bardzo zobacz. Wiecie co, ja na serio będę musiała chyba się rozłączyć, ale ja was szanuję i wszystko, tylko...
A nie, a nie, to przepraszam, przepraszam, nie, miałem nie przeklinać, zapomniałem, przepraszam, przepraszam.
Ale ja wiem, że to się ciężko pewnie tak, wiesz, yy, przestawić, skoro
Ta, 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 nie, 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 bo z tą lampą, lampa jak skurwysyn, ale już zero przekleństw.
Kochana, kochana, kurwa, kochana, kurwa, kochana, to nie chodzi o to.
O, patrz, ale to się gryzie, ja cię kręcę.
Nas może...
Nie, przepraszamy, już zero przekleństw, zero przekleństw.
Kochana, nas... Nie, nie, przepraszam, ale słuchaj.
Jestem kobietą tutaj przy was.
Nie, bo przepraszam.
Tak, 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 nie, nie, zero, zero przekleństw, zero przekleństw.
Nie, że jakaś księżniczka, bo nie o to chodzi, nie? Tylko po prostu mówię to.
Usuwamy przekleństwa z naszego słownika.
Kochana. Kochana, nas możesz nie szanować, szanuj nas rap. Nas rap czas.
Nie, ja szanuję ludzi właśnie, wiesz?
Ja.
Ale...
Ja.
No, ciebie szanuję też i, i ludzi.
Wiesz, on jest trochę dripsy, a ja jestem trochę icy.
A, a słuchaj, a słuchaj, a lubisz rap?
Ja, ja.
Lubisz rap? Lubisz hip-hop?
Ja lubię rap. Wiesz co, ja powiem ci tak, ja y, jestem otwarta na wszystko. Czasami mi się też spodoba jakiś taki kawałek y, właśnie rapowy, ale to już musi być.
Kupy na padupy.
To nie mam tak, że wiesz, że jakoś jestem zapaloną taką, że słucham tego.
Słuchaj, e, ja mogę ci, mogę ci zarapować mój nowy kawałek?
La kupy na padupy. A tupy, a tupy.
A są przekleństwa?
Mało, chyba tam jedno.
Kurde, do uszy mi zwiędną zaraz.
Ale nie, jedno przekleństwo jest chyba.
Jak jedno, to dobre, to jeszcze dam radę.
Dobra, to jest o dziewczynach, to jest o dziewczynach. To ci, ja ci przenucę, bo ja mam mikrofon tutaj. Dobra, to patrz. Okej, to wjeżdżam. Jebaj blachary, co się nie chcą jebać, czasem takich kurew mi żal, ale w waszym świecie nie ma przebacz, więc jebać te dziwki ram pam pam. O kurwa, no co jest grane?
A.
Co jest?
Jo, ale dobrze ci poszło.
Ale nie jest zły kawałek, nie?
A, ona była jakaś, jakaś, jakaś szalona.
Nie, ona była dziwna, ona nie sklejała bryłki chyba, nie?
Ona, ona była jakaś szalona, stary, jakaś była szalona.
Nie sklejała bryłki. Ja.
Yeah.
Widać było, widać.
Mhm.
Dzięki Grandy za, za dwanaście różyczek.
Mhm.
Dzięki Grandy za różyczki. Dobra, yy, dawaj, dawaj idziemy dalej.
Bana dostała? Ona bana dostała chyba.
Ej, dawaj, dawaj zapraszaj, zapraszaj kogoś tako może.
Okej.
Switchblade, Switchblade. Yeah, yeah.
Cocaine!
Chori mówią bawi, andale. Pokaż jak się bawi. Oh!
Oh!
Jak tam?
<laughs>
Dobrze, co tam?
Co się, się, siedzimy, siedzimy se na luzaczku, sklejamy se bryłkę, nie?
Zajebiście.
Sklejamy se bryłkę.
Yeah.
Jaką bryłkę?
<laughs>
Oh yeah. Czekaj, dwudziesta trzecia zero pięć.
Nie, co ty robisz? Nie rób tak, nie rób tak.
A,
Nie, żartuję, zobacz, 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 pusty blat jest, zobacz, zobacz, to były żarty, ej, ej.
na chacie sobie, tak? Na chacie sobie mówisz?
Ale powiem ci, Alan, że jesteś słowny, pamiętasz? Na Prime, na, na Prime cię złapałem i powiedziałem, kiedy robimy live'a, powiedziałeś, że kiedy chcę. I widzisz, i właśnie chciałem i zrobiliśmy. I widzę, że jesteś słowny, to się szanuję.
Szacunek, szacunek.
Masz, masz chłopaku u mnie fita.
Szacunek ludzi ulicy, wiesz, co się liczy, ej.
Na Bemowie? Na Bemowie masz u mnie fita, stary.
Co mam?
Masz u mnie fita normalnie, na fita cię biorę jak chcesz.
Co to jest fit?
No normalnie, że, że, że do nuty się naszej nagrasz, nie?
To dobrze.
Aha.
Wiesz co chodzi? Szaraucik, szaraucik.
Ej, zaraz podwójne punkty, kurwa, byczki!
A, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
I co tam, Alanik, u ciebie?
Pozdrowić mojego kolegę, jakiego kolegę?
Nie, nie.
Nie c, ty syf. Ja pierdzielę.
I... E, ta.
Siema, siema, no ile razy będziesz mi ten? Już pozdrawiałem cię, Hajlik Zabała, już ile razy cię mogę pozdrowić? O kurwa, stylowa kawa, ja pierdzielę, cały czas zapominam zadzwonić, nie? S M S D J Pitore, ma cztery róże, byczki, trzy różyczki. Zdążymy? Zdążymy. Jeszcze dwie, jedna.
Sześć różyczek, yo!
Ej, ej, ej.
Sześć różyczek.
Mamy, kurde!
Aj kurwa!
Yeah, yeah, mamy to! Tak, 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 to jest to!
Pierdolę.
Super!
Ej, dobra, podwójne punkty mamy, podwójne punkty, byczki.
Podwójne punkty, ta, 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 yo, yo!
Ja idę zaraz morsować.
Lecimy z tym!
Gutek! Dzięki bardzo, byczku! Podwójnie!
Ej, co jest? Lecimy z blikami, lecimy z blikami. Pierwszy kto... Dobra, top donator, top donator bitwy dostaje blika na sześć koła,
Podwójnie mamy wariaty.
Eee,
yeah! Jazda!
Dziękuję.
ja do tego nie ogarniał chyba.
Muzyka za, za ten, za...
Ta, impreza, impreza!
Dziękuję za czapeczkę D J Pablo.
<laughs>
Właśnie czytałem twojego S M S-a. Siema, byczku.
Yo!
Yes, I can see you.
Yeah. <laughs>
Pablo, zaraz burzę dla ciebie.
Yeah.
D J Labor, siema, dzięki bardzo, D J Labor.
Dajemy napięcie.
Yeah. Dawaj, Alanik, dawaj, dawaj, dawaj!
Dajcio, kurwa!
Jazda, jazda!
Dawaj, dawaj!
Jazda!
Yeah! <laughs> Jedziemy, jedziemy!
Na balkon dawaj. Zaraz idę właśnie morsować.
Jak się, Bolo, bawisz?
Muszę nogi dojść do siebie troszkę.
Jak się bawisz? Bolo?
Zajebiście.
Nie pytam, nie pytam. Yeah, no i tak to jest, nie? O.
Nie.
O Jezu. Jest jeszcze, jeżeli jest jeszcze Pablo, to dla specjalnie dla Pabla.
O Jezu, ile wspomnień z tym kawałkiem.
<laughs>
<laughs> I dla całego after party oczywiście.
Yeah, yeah.
No i oczywiście otwieramy chyba okienko, co?
Aha.
Tańczę tak jak umiem w moim ulubionym klubie. Nigdy się tu nie nudzę, bo są ze mną zajebiści ludzie.
Mm, nie, nie, nie.
Tańczę tak jak umiem w moim
Nie będę Grandy, nie będę.
Yeah! Rozpoczynamy
ulubionym
Piotrek, nie mogę.
grubszą imprezę, ludzie!
klubie.
Nie mogę, Piotrek, rozumiesz? Nie mogę.
Nigdy się tu nie nudzę, bo są ze mną
Grubsza impreza, ej! Grubsza impreza, jazda!
<laughs>
zajebiści ludzie.
Jazda, magnes!
Wszyscy! Tańczę tak jak umiem w ulubionym klubie.
Je, je, je.
A...
No to dobra, zaraz się kończy, to jedziemy.
Dobra. Trzymaj się, Alanik.
Jona!
Siema, siema. Super, super, super bitwa z Alanikiem. Oh. Lil Pip Ali, Lil Pip Ali, Lil Pip Ali. Hej.
Ali pięć cali, starego w dupę wali.
Pierdalaj. Yeah, yeah. Shini? Shini waifu? Ej, zemcia. Co z Shini? Mogłeś zapytać. No nie, bo on by wyczuł, że... On by wyczuł, że to, kurwa, jakbym tak spytał, on by wiedział, że to, to, to takie, wiesz, to specjalnie.
Ali znowu, Ali znowu.
No znowu. Wyczułby wyczuł. Ach. Yo!
Hello.
Co tam?
Where are you from?
I'm from Poland.
Oh, cześć.
Siema.
What? Are you a bit of a strange guy?
Do you like penguins? Huh?
Go follow my Instagram.
Fuck your Instagram. Fuck your Instagram.
Follow it. Follow it.
Fuck your Instagram.
Follow it now. Be a good boy.
Fuck your Instagram.
Don't swear at me! This is my boyfriend. This is my boyfriend. He's gonna fuck you up. He is gonna fuck you up. What? Babe, tell him. Tell him.
Bolo, powiedz jej coś.
Babe, tell him.
Yo!
Babe, who's babe? Which is babe?
What's going on?
You, you, tell him.
B- Bolo and uh, Ali are your babes.
No.
What?
What are you talking about, yeah?
Tell him. Tell Ali that he's been fucking horrible to me.
Fuck you.
Yeah, go on.
Where are you from, Ali?
Fuck you, kurwa. Lady Marlene, Lady Marlene odrzuciła. Czyna do towarzystwa? Nie, to jest ta, ta, ten, głupia. Jebać ją. Shini waifu, Shini waifu, cześć. Malik, Bolo, no nie, nie zapraszaj mnie, bo ja tu nie mam jeszcze nikogo.
Ej, bo jakiś ten, yy, mi tu kurwa ludzie piszą, że jakiś mister Mati się o nas wypowiada, bo ten, bo ta kuratorka poszła do niego i zaczęła coś gadać kurwa w ogóle, nie?
Jebać, kurwa, tego idiotę, kurwa, ty.
Że... No jebać go kurwa, ale tego, ale...
To jest atencjusz. To jest atencjusz.
Można, mo, ale można, można sobie z niego beka porobić, można z niego wbić.
Jebać go, kurwa, ja mam wyjebane w jakiegoś peta.
Nie dajemy, nie dajemy go tego, nie dajemy mu tego.
On pierdoli farmazony jakieś, kurwa, ty. Niech się ciągnie. Lamusa jebać jakiegoś. Dzięki za czapę, ty. Dzięki za czapę.
O.
Nie. Ej, muszę wam coś pokazać.
Ali, kurwa, znowu ty.
Siemano, jak tam?
Hejka. Dobrze, wszystko u ciebie?
Co za imprezka?
Super.
Imprezka jakaś?
Posiadówka.
Posiadóweczka i pijecie?
Nie.
Litrami, no.
Słabo, słabo, zawiodłem się. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy dalej, lecimy dalej. Gdzie mogrzywka? Z, kurwa, zaczęła mnie wkurwiać i z, za słuchawki schowałem. Już nie mogłem tak. Emogrzywka. <laughs> Yeah, yeah, yeah. Heroina, to jest to. Yeah, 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 yeah.
Halo? Już ludzi. Nie wiem, czy nie będziemy zawijać stąd. Nie wiem, czy nie będziemy zawijać. Ej yo. Nie będę z wami gadał.
Okej.
Rozlany alkohol, dla tych, co nie mogą. Wypiłem do dna, tracę świadomość. Umiem tak robić co dnia, lecz nie wypada, jeśli zabawa to zbrodnia. Siema, Jak tam?
Siema. Dobrze. A u ciebie?
Pyta. dziesięć złotych.
Eee,
Emos i konfident w jednym.
Dobrze. Jesteś z White Widow?
No, gitara. Nie.
A skąd? Słuchasz White Widow?
Co skąd? Nie.
Dlaczego?
Bo ja fan Szpaka.
A, fan Szpaka. Ale Maciasa też.
Amazonik, tak?
Ty, patrz, mamy fana Maciasa.
No, wiedziałem, że to będzie.
O.
To jest fan, Maci to jest fan Maciasa.
Ej, kojarzysz mnie?
Ja cię no z live'ów nie kojarzę cię. Jak tam czasem ciśniesz kogoś tam i bekę ciśniecie, ale...
Brat, brat Pawko chłopca. Pa Pawko chłopiec to jest mój brat.
Tak?
Mój też, Pawko chłopiec to jest mój brat.
Tak?
No.
No i, no i super.
No. My się na B M W razem.
Ej, ja widziałem TikToka z tobą, jak ty y, ciąłeś się na łyso, y, na łyso i płakałeś. Czemu? O co to chodziło?
No tak wiesz, trochę tam kurwa się podziało w moim życiu.
Czaję, czaję.
To już tam mniejsze, wiesz.
To szaraucik dla ciebie, wariacie. Siema.
No.
Yeah.
Lecę, idę dalej. Ej, yo.
E, dzień dobry.
To jest Fausti?
Słucham?
O, poszła. Hmm. Idziemy dalej. No co jest, kurwa?
Co taki dureń?
Baczność, kurwa.
Z takim durniem zrobił.
Baczność! Gdzie za zuba? Baczność!
O, tu są.
Baczność!
Tu są, kurwa.
Nie. Ej, jak tam?
Nie, nie będę z tobą gadać, bo ja się ciebie boję.
Dlaczego?
No strasznie Co?
Nie bój się mnie. Nie bój się mnie. Yo.
Yo, what up? How you doing?
I'm good. How you doing?
Yeah, I'm fine. Where you streaming from?
G.
G, what about you?
Look, it's my G.
Oh,
Oh, you G. Okay.
On your hands, pussy. Pussy.
Compton guy, Compton guy.
Below, what's up? How you doing?
Balls, huh?
Bolo, powiedz mu, skąd jesteś.
Yeah, from Brooklyn. Hoodie? Yeah. From Brooklyn, hoodie.
O, czekaj, czekaj.
Bololo.
Teraz trzeba łysego bez kitu zaprosić.
What you tripping, Ah, what you tripping, huh?
Łysy bro, łysy pro, jak to oglądasz, dawaj szybko, łysy pro tutaj. Szybko, szybko.
What you tripping? What you tripping? Black man, huh?
Kurwa mać. Dawaj łysy pro. Ajajaj.
Wealth. You're welcome, Wealth.
Ah, hands your pussy down, huh?
Kurwa, już jakiś dołączył.
Hands up and duty, eh? Get your
What you saying? What you saying, bro?
Get your hands up, eh?
What you saying?
Get your get your fucking hands up, pussy.
Can you stop? Can you stop? Can you stop using F words?
Gonna gonna shoot you, huh?
Are you masturbating?
You wanna be clicking? You wanna be clicking? Huh? Po, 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 po.
Hey!
Take it out, it's none of my
Hey, hey.
Hey bro, you wanna get
business, bro.
Posłuchaj mnie, chłopaku, nie ob...
drop or what? You wanna get drop?
Drop like a tatom, huh?
You said what?
You wanna get drop or what?
When I pussy ta, chi.
You wanna get drop or what? Huh? Huh?
What you say? What you say?
Yo, what you talking about, yeah?
You wanna get drop or what? Huh?
Huh? What you talking about, huh? What you talking about? <laughs> What you talking about, yeah?
What you talking about, huh? What you talking about?
Fucking crazy now, huh? You tripping? You tripping or fucking not, huh?
Pyta. piętnaście złotych.
Pussy.
Wiesz co z pięć City. Bo dobija mnie brak.
Are you are you are you a cock?
Show me your hands.
Golota, I see you.
Show my hands, yeah?
Show hand. Show hand.
Show hands. Show hands.
Elements, I see you.
Show my hands, huh?
Remove your hands.
Dobra, idziemy stąd, ja pierdolę.
Raise.
Chyba tragedia. Ach, Łysy, jesteś potrzebny. <laughs>
Co jest, co jest, co jest, kurwa?
Czekaj.
Z kim tu trzeba przegadać?
Kurwa mać, nie masz tego gościa już?
Po, po, po. No ale i tak była tam trójka, tam była trójka.
Jakiego gościa?
A, no dobra. Ej, zaraz.
A kogo chciałeś przegadać?
No.
A, już nikogo. Łysy pro, łysy pro, pro. Mała czarna? Co to jest mała, mała czarna? Bijamy się, Maziu, bijamy się.
Dobra, macie obie osiemnaście, to możemy zrobić bitwę. Obie macie, tak?
Dobra, dawaj. Tak, dawaj, robimy bitwę.
Ale skończone, skończone.
No nie, nie, tak.
Tak czy nie?
<laughs> Zakończone.
Tak czy nie?
Dawaj.
Tak czy nie?
Tak.
He? Tak czy nie?
Ej, boję się tego typa, boję się go.
Macie skończone czy nie? He?
No, tak.
Ile macie lat, co? Zadałem wam pytanie, ile macie lat?
sześćdziesiąt dziewięć, ty?
Okej.
Kurwa, bro, broda.
Thank you, thank you.
Co robicie o tej porze, dziewczynki, co? He? Co robicie o tej porze, dziewczynki?
Ej, boję się tych, boję się. Zrobimy live'a.
O tej porze?
Przynieś rowerek, przynieś rowerek.
Mam ci coś pokazać? Mam ci coś pokazać.
On ci coś pokaże. On ci coś pokaże.
No.
Ja ci coś pokażę, okej?
Ja, ja nie...
Tylko obiecaj, że nie będziesz się bała.
Kuba, kurde.
Dziewczynko, jak się nie będziesz bała, to dostaniesz prezent.
Obiecaj, że nie będziesz się bała.
Jak, jak się nie będziesz bała, to dostaniesz prezent. Jak będziesz grzeczna i nie będziesz się bała, to dostaniesz prezent.
Obiecaj, że się nie będziesz bała i będziesz pokorna.
Mojego kolega. <laughs> Nie.
Co ty powiedziałaś? Nie, no nie możemy tak gadać.
Co ty powiedziałaś? Ej, co to jest za więzienna gadka na TikToku? To jest normalne?
Nie możemy gadać więzienną gadką, nie wchodzimy na więzienne tematy.